Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony FanCity, a to crashujący się Cities: Skylines 2. Nie wiem dlaczego, ale już dwa razy wywaliło mi grę do pulpitu. Dajcie znać, czy wy też tak mieliście. Mamy, widzę, problem z zapełnionym wysypiskiem śmieci. Musimy sobie to troszkę powiększyć. To mi się właśnie mega podoba, że możemy sobie to po prostu wziąć i zrobić troszkę większe, a nie robić kolejne. To jest mega, mega fajne. Dobra. Rozbudujemy tak maksymalnie tyle, ile mogę do tych stref, tak mniej więcej. Jakoś tak, tutaj sobie to w ten sposób złapię. Zrobimy tak. Tak też, żeby nie pousuwać tych stref przemysłowych, bo zapotrzebowanie jest naprawdę mega duże. Dobra, więc coś takiego. Mamy jeszcze połowę wolnego, więc bardzo fajnie. Możemy sobie jeszcze zrobić tak punkt zbioru. Ok, co to w ogóle robi? Gromadzi niebezpieczne odpady. Ok, i szybsze oto. To jest całkiem spoko. To by było w sumie nawet dobre. Tylko pytanie, czy to jakoś ma wpływ na zmniejszenie się tego tutaj przechowywania odpadów. Chyba tak, nawet możemy to zrobić w tym miejscu. Dobra, robimy to. Jak to się prezentuje? O, ja cię kręcę. Chyba to nie był dobry pomysł, żeby można to było w tym miejscu zrobić, na tych hałdach śmieci. No po prostu wzięli, wylali beton na te śmieci i zbudowali jakiś tam budynek. No <laughs> można i tak. Co to za dźwięki? Jakby się woda lała. Ej, skąd? No tu jest niby ta stacja, no ale bez przesady, żeby tak było wodę słuchać. Jakby się lała z kibla? Nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Pisaliście również, abym zmienił miejsce tej zajezdni. Faktycznie, żeby ona nie była przy tej drodze, gdzie są tutaj też ten przemysł. Osobna droga w ten sposób i przeniesiemy tą zajezdnię do tego miejsca. Proszę bardzo, no nie elegancko. Czemu tak mi wyżarło? Ale to jest krzywe, łomatko jedyno. Jeszcze raz tą drogę bym prosił, bo coś tutaj gra chyba zgłupiała i nagle się zapadła z wrażenia. Teraz, no i teraz elegancko. No i tak nie można było od razu, nie mam pojęcia. Musimy sobie tak, jeszcze po pierwsze usunąć tutaj ten tor, po drugie usunąć ten tor i dopiero teraz możemy dołączyć się z tym torem do zajezdni, tak też w miarę ładnie, żeby to też było równo, czyli mniej więcej stąd taki malutki odcineczek toru, tutaj też mniej więcej dotąd i zrobimy ładny łuczek. Teraz faktycznie dużo to lepiej wygląda. Miałem w odcinku poprzednim zrobić coś takiego, Jak urząd miejski, ale po pierwsze kosztuje strasznie dużo, po drugie za dużo też nic nie robi, no bo minus 1% oprocentowanie pożyczek to mi się w ogóle póki co nie przydaje. I minus 2% koszty importu. Wow, 2%, mega dużo. A koszty utrzymania są na tyle duże, że to chyba w sumie wyjdzie na zero. Więc na razie go nie będę robić. W sumie dajcie znać, co on tam jeszcze innego potrafi zrobić. Może coś tam potrafi jeszcze fajnego, ale póki co chyba sobie go daruję. Teraz się zajmiemy, moi drodzy, rozbudową tej dzielnicy, bo mamy, widzę, paski w górze, nawet biura jakimś cudem są w górze, ciekawe czemu. Tak, tutaj będzie gdzieś pierwszy wjazd mógł być na przykład w tym miejscu, sobie go zrobimy. Tak, gdzieś do tych torów. Tutaj ta droga jest takie fale Dunaju, można by to troszeczkę wyrównać w sumie, żeby to nie było tak mega krzywe, bo też w tym miejscu chciałbym zrobić jakiś kolejne takie, wiecie, skrzyżowanko, nie, troszkę większe. Rozmiar pętla sobie troszeczkę bym zmniejszył. Wyrównamy to, o, w ten sposób, to będzie trochę, myślę, lepiej wyglądać. I tutaj zrobimy nachylenie, czyli tak, tutaj cyk prawym i jakoś tak mniej więcej gdzieś może dotąd sobie to załagodzimy. Ok, teraz to wygląda dużo lepiej. Możemy drogę bez problemu sobie tutaj zrobić. No, ok, zapisało grę. Przez chwilę myślałem, że znowu mi wywali, bo tak to właśnie było. Tak to właśnie było, że nagle po prostu budowałem drogę i nawet nie było autozapisu, a wywaliło mi grę do pulpitu. Nie wiem czemu, tego wcześniej nie miałem, a nagle coś tutaj się wydarzyło. Można by to jeszcze troszkę tutaj podrównać bardziej. O, tutaj sobie wyjdę z tym zakrętem troszkę bardziej. Gdzieś dotąd i piękny zakręt tutaj. No i teraz to znacznie lepiej wygląda. Możemy to odrobinkę tutaj podrównać, żeby takie nie było nasypów. Całkiem spoko. Tak samo tutaj jeszcze tak odrobinkę. O, no i jakby nigdy nic się nie wydarzyło. Teraz możemy przejść do budowy tego skrzyżowanka. Czyli tak po prostu tutaj będzie zakręcik w ten sposób, taki fajny, ładny, łagodny. I tutaj mogę stąd sobie zrobić, byłoby całkiem przyjemne. Chyba mogę bez problemu. No niby spoko, tylko tutaj się tak dziwnie to ułożyło. Taki mamy wąski w tym miejscu chodnik. No nie wiem. No dobra, no niech będzie. Tylko sobie jeszcze wyłączę też tutaj te strzałeczki. One są tutaj. Zakaz skrętu w prawo. Zakaz skrętu tutaj musi być w lewo.
Tutaj zakaz skrętu w prawo i tutaj zakaz skrętu w lewo. Dobra, chyba. A i tutaj jeszcze zakaz skrętu w prawo. I teraz prezentuje się to całkiem spoko. Tu jeszcze w lewo. I teraz jest elegancko. Dobrze. Możemy teraz tak, tą drogę, która sobie idzie tutaj, też połączymy się z tą drogą, tylko właśnie może też tak troszkę inaczej. Będzie w ten sposób i tutaj będzie taki zakręt, o, w ten sposób sobie to zrobię, że niby to jest taka tutaj główna droga ta, a ta jest taka no, po prostu bardziej taka, wiecie, no, boczna. A w sumie tutaj możemy też sobie zrobić w tą stronę. Taki jeszcze zakręcik. O, dobra. To sobie ogarnę później, już nie będę was tutaj tym zanudzać. Tutaj może być kawałeczek drogi właśnie tak wzdłuż tych torów, żeby tak było, wiecie, w miarę równo jak jest z tej drugiej strony. Czyli zrobimy to w ten sposób. Tutaj będą miejsce na jakieś drzewka czy coś, będzie to całkiem fajnie. A w ogóle, czy ja mogę zrobić przejście dla pieszych przez tory? Tutaj oczywiście mogę bez problemu, a przez tory niestety nie. Próbuje się robić taka jakaś dziwna kładka, mega krzywa. Szkoda, że się nie da robić. Czemu tak to zrobili? Ej, czemu ja nie mogę tutaj zrobić tego przejścia dla pieszych? Ej, no to mega szkoda, bo to no, wydaje mi się, że byłoby całkiem dobre, jeżeli mamy jakieś takie, wiecie, przystanki gdzieś z dala od skrzyżowania. No bo jak będzie na przykład tutaj przystanek, no to będą ludzie musieli iść tutaj dookoła, dopiero w tym miejscu, żeby przejść. Mega, mega słabe, no ale co ja poradzę. Tutaj też tą drogę pociągniemy sobie tak równolegle do tej drogi, do tych torów, przepraszam, na przykład w ten sposób i połączymy się tutaj. Mam nadzieję, że zbyt blisko skrzyżowanie nie będzie miało dużego wpływu na ruch. Zobaczymy, czy to jest ogarnięte. Wydaje mi się, że raczej nie będzie z tym problemu. Tutaj sobie zrobimy drogę taką ślepą, która będzie miała, no jakieś tam, wiecie, łączniczek ścieżeczką w ten sposób i tutaj też będzie kawałek ślepej uliczki, albo też w sumie stąd, albo nie, będzie stąd. Niech będzie stąd. Dobra, 90 stopni jest gotowe. Tu może będzie jakiś większy park albo coś. W sumie drogę mógłbym też zrobić tutaj stąd, tak wzdłuż tych torów. Całkiem by to, myślę, spoko wyglądało. Tylko czy to jest równo? Chyba jest równo. Jednak to skrzyżowanko sobie troszkę dalej zrobię, żeby ono nie było tak idealnie tutaj w tym miejscu. Zrobimy je troszeczkę dalej, na przykład gdzieś tutaj. Tu będzie też taka droga pod takim kątem, troszkę takim dziwnym, ale niech będzie. I podłączymy się do tej drogi. Tutaj będzie to całkiem spoko wyglądało, takie różne wywiasy porobimy. Oj, dobra, już się bałem znowu. Zrobimy sobie tak i tutaj po prostu taki zwykły, po prostu fajny zakręcik. Troszkę jeszcze do przodu, żeby on też równo w miarę wyszedł.
W ten sposób. Dobra, także no spoko to wygląda. Może być. Tu będzie jeszcze może miejsce na jakiś parking. O, idealne miejsce, więc w sumie spoko to będzie wyglądało. Tutaj sobie zrobimy drogę taką na przestrzał. Myślę, że łącznik może być jak najbardziej. Tutaj też taką drogę na przestrzał, tylko kąt 90 stopni. Tu może właśnie będzie jakiś też większy park albo coś. Tutaj droga nie będzie miała, myślę, żadnego łącznika, chociaż w sumie taką drogę tylko i wyłącznie na przykład wyjazdową albo wjazdową bardziej, to myślę, że możemy zrobić. Połączymy się w ten sposób. Tylko ta droga musiałaby być chyba jednokierunkowa. Dobra, w ten sposób sobie to zrobimy. Będzie taki typowy wjazd i tu może być też rondo, takie troszkę większe. Proszę bardzo. Fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. Troszeczkę jeszcze przedłużymy sobie tą drogę. Tu będzie, myślę, jakieś takie rondo na końcu tej drogi po prostu. No jakoś nawet gdzieś dotąd możemy zrobić. To też troszkę przedłużymy bez problemu i zrobimy sobie tutaj takie ścieżeczki. Tutaj będzie jedna ścieżeczka. Niestety jak robię te takie ronda na końcu, takie jak mamy tutaj, to niestety nie mogę do tego ronda zrobić ścieżki, co jest naprawdę dużym minusem. Mam nadzieję, że to jeszcze ogarną. Tutaj możemy sobie takie malutkie rondo zrobić, ale niestety ścieżkę będziemy musieli zrobić sobie obok. Szkoda. Tutaj w sumie może być też przejście. Nawet w ten sposób sobie zrobimy i połączymy się aż tutaj. Takie będzie fajny, fajny skrót. Oj, tu się nie połączył mój skrót. Czemu jest problem? Może być przejście? Może być przejście w sumie. Niech będzie przejście. I połączymy się też z tą ścieżką tutaj.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Całkiem spoko. Dobra. Także jest git.
Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
Miasto się prezentuje spoko. Mamy oczywiście dużo problemów. Mamy problemy z małą ilością klientów, co jest dziwne, bo te
This has been a local public service announcement.
Local authorities are urging the public to conserve water and reduce the burden on the city during this water shortage.
sklepy są zrobione tam, gdzie jest dużo tych klientów. Sami zobaczcie. Jest na pomarańczowo, także mamy
Consider installing a low-flush toilet, cut back on watering the lawn, and shower with a film whenever possible.
ilość taką średnią, a mimo to i tak narzekają na brak klientów, co jest moim zdaniem trochę dziwne.
This has been a local public service announcement.
Mamy też tam, widziałem, problem z karawanami, czyżby cmentarz nie wyrabiał, tyle ludzi przyjechało na Wszystkich Świętych.
Second Moon Radio with your host, J. Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesteryear.
No mamy, halo, 4 pojazdy wyjechały dopiero. Czyżby nie było zasięgu?
Local stargazers are in for a real treat tonight as the Aurora Borealis is expected to light up the night sky.
Naprawdę? Pokażcie mi zasięg tego cmentarza, jak się prezentuje. Jakie lagi są przy budowie tego cmentarza?
That's right, Jim. Don't forget to look up this evening.
No chyba on powinien mieć zasięg raczej.
It promises to be quite a sight.
Choć nie wygląda, jakby miał.
A housing shortage is driving up prices in the area.
Mamy tutaj zasięg tego? Nie pokazuje się w ogóle. Jakie tu są lagi! 8 FPS-ów przy budowie cmentarza. Weź pan to w ogóle wyjdź z tym. Wyjechało 5 karawanów, a naprawdę jest taki problem, jakby nie wiem co. No dobra, no trudno, no co ja poradzę? Mówi się trudno. Mamy tutaj jakiś wysoki czynsz. Czyżby to przez podwyższenie moich podatków? Ale widzę, że nikt nie narzeka. Wysoka przestępczość. Serio? Naprawdę? Przecież zrobiłem policję. Wszystkie pojazdy są w użyciu. Łomatko. Musimy chyba zrobić kolejny komisariat jeszcze gdzieś. Mamy jeden. I tutaj, no w sumie można by zrobić jeszcze jakiś komisariacik na przykład. Może gdzieś tak w tym miejscu. Niech będzie kolejny komisariat, bo faktycznie no jest z tym ciężko. No i możemy, myślę, powoli strefy ogarniać. Tylko jest problem, bo nie ma zapotrzebowania na te średnie. Są tylko na te, które nie działają póki co. No ale spróbujemy je zrobić. Może się coś, nie wiem, ogarnęło samo z siebie, tak sobie lubię mówić. Zrobimy sobie tą amerykańską, bo dawno nie robiłem. Tutaj mamy wolne miejsce, więc proszę bardzo, niech się budują przy samej autostradzie. Tu, tu, tu. Tu mamy sklepy, tutaj też się proszę budować. Tutaj może już, no, już bez przesady faktycznie. Ale tam, gdzie jeszcze mogę, taką niską gęstość, to jak najbardziej. Na przykład tutaj jeszcze. Też troszkę się domków pomieści. No z tej strony to już może faktycznie bez przesady. Tutaj jeszcze taki i tutaj taki jeszcze malutki. No tutaj już nie mam za bardzo gdzie, tu mam już wszędzie sklepy. Niestety cały czas to idzie w górę. No niby teraz idzie w dół na chwilę, ale pewnie za chwilę będzie znowu na maksa. Lecimy teraz z biurami, które w sumie zrobiłbym tutaj w tej okolicy, ale z tego co wiem, to tutaj te drogi też są tak pokrzywione, że można by zrobić jakiś taki niewielki remont tej dzielnicy. Wyrównamy sobie tutaj terenik, tak jakby ta droga tutaj sobie miała iść mniej więcej, czyli jakoś tędy, jakoś tędy. Tutaj nawet za bardzo tego wyrównywania nie widać, że tutaj coś się zrobiło, więc całkiem spoko. Tu i w sumie tą drogę, która jest tutaj, też połączymy sobie mostkiem z tą drogą tu. A ta będzie sobie szła na tą wysepkę, więc tutaj też musimy troszkę to bardziej podrównać w sumie. Dobra, jakoś mniej więcej w ten sposób. Od razu też sobie trochę podrównam tu, żeby udał się zrobić ten mostek. Dobra, o, tutaj idealnie to wyrównało się. Tutaj tak samo sobie troszkę też podwyższymy ten teren. Jakoś tak mniej więcej do tego miejsca. Możemy go tu odrobinkę załagodzić, to troszkę mniejszą mocą pędzla załagodzimy tutaj to. Dobra. I teraz, czy ja mogę zrobić ten mostek tutaj w tym miejscu teraz?
Mogę, dobra, więc to całkiem spoko wygląda. Zrobimy sobie go w ten sposób, no, buduj się w ten sposób. I tutaj się podłączymy z tą drogą i później będzie jeszcze fajne w tym miejscu skrzyżowanie takie dosyć duże, mam nadzieję. Tutaj połączymy się z drogą, tak? Ok, więc mamy tam kolejne połączenie z wysepką. Teraz możemy ogarnąć troszkę tutaj tą dzielnicę. Tu droga jakoś tak sobie pójdzie, pod takim kątem. No i teraz to prezentuje się moim zdaniem dużo, dużo lepiej. Tu zrobimy sobie w ten sposób, zrobimy sobie w ten sposób, takie zawijasy, troszkę ich będzie. Tutaj tak i na razie to sobie zakończę, bo jeszcze nie wiem, jak z tą drogą wyjdę. Pisaliście mi również, abym włączył cykl dobowy, żeby sprawdzić, jak prezentuje się miasto w nocy. Mogę to włączyć, faktycznie. Tryb dnia i nocy. Też pokażę wam swoje ustawienia graficzne. Tak to się prezentuje. Mam wszystko na wysokie i kilka opcji wyłączonych, więc spoko. Dobra. A i mamy, widzę, od razu noc, no bo łomatko! Co tu się dzieje z grafiką? Co to było? Chyba się ogarnęło. Okej, chyba jest git. Mamy godzinę, no, rano, więc faktycznie no jeszcze jest ciemno i szczerze wygląda to całkiem fajnie. Myślałem, że będzie dużo ciemniej i nie będzie można jakby nic, wiecie, budować. A naprawdę nawet sporo widać w takim trybie, więc możemy pobudować sobie troszkę w ten sposób. Tutaj będzie jeszcze łącznik z tą drogą, która jest tutaj wyżej. Będzie takie połączenie, które tutaj się będzie łączyło, tylko kąt prosty jest tutaj, dobra. Mamy kąt prosty, to sobie jeszcze też ogarnę, tylko muszę sobie kupić jeszcze ten oto kwadracik tutaj, żeby ogarnąć tutaj tą drogę. Tak, tutaj na pewno będzie jakiś mostek. Zrobimy sobie go tak na oko, jakoś tu. Tylko że tu jest problem. Tutaj coś się nie... Aha, bo tu jest pewnie wyżej, tu jest niżej, no raczej. No to gdzieś na taką wysokość. Zobaczymy, jak bardzo tu jest wysoko. Nie, myślę, że będzie w sumie wyżej. Dobra, więc tutaj jeszcze to jakoś w miarę troszkę załagodzimy, bo jakoś zauważyłem, że wtedy się lepiej te mosty robią. No proszę bardzo. Więc tak, tutaj będzie mostek pod takim kątem. No nie, znowu. No i niestety, moi drodzy, po raz kolejny wywaliło mi grę do pulpitu.
To chyba przez ten tryb nocny, bo wtedy też miałem to, gdy miałem odpalony ten tryb nocny, niestety, więc coś tutaj jeszcze jest nieogarnięte. Jak bardzo mi to wywaliło, to jest teraz pytanie bardzo ważne. Odbudowałem to, co musiałem, czyli te dwa mosty oraz tą drogę tutaj, bo też była jeszcze niewyrównana. No niestety takie coś się dzieje. I moi drodzy, nie włączajcie trybu nocnego, bo nawet jak widać, sama gra powróciła do tego trybu, gdzie no jest po prostu dzień i noc wyłączone, bo chyba coś z tym jeszcze jest zepsute, tak jak z wieloma w sumie rzeczami w tej grze, póki co. No ale dobra, trudno, no ważne, że dużo mi nie pousuwało, że w ogóle mogłem odpalić mapę, to jest też bardzo ważne. Tak, tutaj teraz będzie to, moi drodzy, takie skrzyżowanko, o którym wam mówiłem. Pod takim kątem sobie je tutaj zrobimy. Będzie tak, kawałeczek drogi na wprost. A może by tutaj rondo w sumie tylko zrobić? Takie zwykłe po prostu. Zobaczymy. Damy sobie tak i będzie w tym miejscu tylko rondo. Tutaj sobie takie malutkie odejście zrobimy, żeby ta droga tak sobie szła, wiecie, bardziej po środku tutaj tej wysepki. I połączymy się z tą drogą tutaj. Tak, tutaj tak i taki zakręcik. Proszę bardzo. Myślę, że połączenie dróg całkiem spoko. Zobaczymy, jaki będzie ruch. Najwyżej będziemy to po prostu przebudowywali. Ok, możemy teraz przejść do zaznaczenia stref. Tutaj już powolutku mogą robić się jakieś biura, raczej w tym miejscu. Tu, tu i tu. Na razie w tym miejscu nie, bo jeszcze musimy zrobić tą drogę, którą mi usunęło niestety. Ona była jakoś tutaj, będzie łączniczek. A tutaj tą drogę połączymy się do skrzyżowania na przykład w tym miejscu gdzieś. Jakoś tak. I zrobimy sobie tak, dobra, więc mamy tutaj połączenie zrobione. Czy tutaj jeszcze jakąś taki kawałeczek drogi na przykład zrobić na więcej biur? Myślę, że można by, szczególnie, że no, zapotrzebowanie na te biura naprawdę jest spore. Zobaczymy, jakie będzie za chwilę, jak się już tutaj trochę pobuduje tych domków, tych biur. Tu sobie jeszcze zrobimy tak, drogę pod takim jakimś w miarę normalnym kątem bym prosił, o, dokładnie. Tutaj też może być jeszcze więcej biur. Całe to będzie tu ogólnie w biurach. Proszę bardzo. Dobra, tutaj również taki będzie biznes park, a jak biznes park, to musi być park. Więc będzie tak, mały park.
Tu będzie mały park, mały plac sobie też zrobimy. Na przykład tak koło tego ronda może będzie mały plac, proszę bardzo. Domki w ogóle nie ma zapotrzebowania, masakra. A jak tam te bloki? Aha, widzę, że się jeszcze nie zbudowały, no trudno, bywa i tak. Mamy oczywiście zapotrzebowanie na przemysł. O matko. Tylko tak, gdzie ja go mam zrobić? Też właśnie, zapomniałem, że pisaliście, abym te warzywa nie, te zwierzęta, abym przeniósł troszkę w inne miejsce, tam gdzie no nie ma tej żyznej gleby, nie? Bo ona nie potrzebuje tej gleby żyznej, ale póki co sobie to niech będzie, ja sobie to później przeniosę, myślę, gdzieś tutaj w te rejony, tam gdzie jest, gdzie tej żyznej gleby po prostu nie ma, ale póki co to niech to będzie w tym miejscu, nie będę tego przenosił, może poza odcinkiem, żeby już was tutaj nie zanudzać. Zrobimy sobie tak, drogę tutaj jeszcze wzdłuż tych pól, właśnie pod takim kątem wyjedziemy. Mamy też nowy przemysł, taki jak uprawa włókien tekstylnych i to też możemy zrobić na przykład właśnie w tym miejscu. Idealnie sobie zapełnimy ten obszar, więc bardzo, bardzo fajnie. Także mamy teraz jeszcze bawełnę, bardzo fajne, duże pole w tym miejscu wyszło, więc spoko. Na razie jeszcze musimy więcej tutaj stref wyznaczyć, tylko że no mówię, no nie ma zapotrzebowania na tereny mieszkalne, więc masakra. Mimo że tam obniżałem te podatki, to takie domki, które bym chciał w tym miejscu zrobić, europejskie, no to niestety nie będą się póki co budować. Mega, mega szkoda. Nie wiem, jakby tutaj ich jakoś tak zachęcić do budowy, żeby się budowali. Policję mają, szkoły obok mają, więc wszystko to, co takie najważniejsze mają, a mimo to i tak nie chcą się budować. Mega, mega słabe. Nawet domy o małym zagęszczeniu nie chcą, bo pewnie chcą pracy. No to nie wiem, może jak chcą pracy, to no ja nie wiem, no ja mam już tutaj tyle przemysłu, że już nie wiem, gdzie ja mam go robić, nie? Nie wiem, może w tym miejscu trochę sobie damy przemysłu jeszcze. Nie za bardzo bym chciał, szczerze mówiąc, bo no ale trudno, nie? Damy sobie przemysł tutaj jeszcze, tak samo tu. Tam, gdzie mogę, będzie jeszcze przemysł.
This is Second Moon with J.
Mam nadzieję, że to jakoś podkręci, żeby się ludzie budowali o tej średniej gęstości, bo to jest no dosyć, szczerze mówiąc, przydatne.
Thomas Hornbuckle. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few mental minutes to grab the important structure of these cities.
Szczególnie teraz bym sobie chciał rozbudować tutaj tą dzielnicę, no to niestety nie mogę.
For our newer, less stable listeners, first, we will be dancing through the al dente section before entering the slower, longer movement, finally, and savoring the vivacious antipasto movement.
I patrzcie, no znowu idą w górę, znowu są na maksa, a mimo to, że zrobiłem tyle przemysłu. No nie, no to jest mega zepsute. Naprawcie to, błagam, bo to jest totalny dramat. Czy ja mogę zrobić sobie ścieżeczkę tutaj tak, żeby się połączyć?
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
O! Tutaj akurat mogę, dobra. Tylko tu mi się nie połączyło.
Local stargazers are in for a real treat tonight as the Aurora Borealis is expected to light up the night sky.
Będzie przejście dla pieszych. Niech będzie. Połączymy się jeszcze tutaj w ten sposób, żeby też było dojście na przystanek.
That's right. Don't forget to look up this evening. It promises to
Tutaj będzie tak, tu sobie też taki jeszcze łączniczek zrobimy.
A housing shortage is driving up prices in the area.
Tu jeszcze może być bez problemu łącznik, nawet z przejściem dla pieszych.
Apparently, that's not all good news.
Jak najbardziej.
We're joined today by
Coś idzie w górę, sklepy idą w górę, no dobra, więc możemy trochę tam tych sklepów przy tej głównej drodze porobić.
Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for people trying to move here, right?
Przypuśćmy tutaj. Tu jeszcze miały być te parkingi takie fajne. Proszę mi to radio wyłączyć, bo mnie denerwuje. Zrobimy sobie jeszcze parkingi. Tu mi się idealnie zmieszczą. Jeden, drugi, trzeci. Tutaj się jeszcze zmieści? Nie, tu się już nie zmieści, dobra. No ale trzy parkingi tak po środku, żeby nie parkowali mi na drodze. Proszę mi tutaj to ja natychmiast poszerzyć te chodniki. Cyk, cyk, nie ma parkowania. Na parking, na płatny parking. Tu, nie ma parkowania. Proszę stąd wyjeżdżać. Tutaj tak samo. Znowu idą biura do góry? Naprawdę? Serio? Przecież tutaj tyle się pobudowało tych biur. No ej, no weźcie się ogarnijcie. No ile ja mam tutaj budować tych biur? Masakra. Czemu wszystkie paski idą do góry? O, dobra. Dobra, budują się. Dobra. Już myślałem, że będzie jakiś problem z tym, że się nie będą chcieli budować. Czy ja mogę coś sobie odblokować? Mam jeden punkt. Możemy sobie odblokować na przykład schrony. Dobra. Będziemy robili w kolejnym odcinku schrony, bo nigdy nie wiadomo, co tutaj przyjdzie. Mimo że jakoś od dłuższego czasu nie było katastrof żadnych. Znaczy ogólnie jeszcze nie było, bo lasu to ja nie liczę, bo to nie jest katastrofa. No ale jakiś meteoryt, coś gdzieś może zaraz przyleci, nie wiadomo. Dobrze, moi drodzy, prezentuje się to całkiem spoko, mnie się podoba. Ja się z wami żegnam i widzimy się na kolejnych materiałach niedługo. Na razie, pa pa!